Siema, sie, siema, siema, z tej strony Julek i zagramy sobie może w Robloxa teraz aktualnie, więc zagramy sobie teraz w Robloxa w Grow a Garden. No, ogólnie mega lubię tą grę od czasów, od czasów jak pierwszy raz zagrałem z moim kolegą. Jeszcze go planuję, żeby, żeby był na filmikach. O jacie, jakie to głośne! Jakie to głośne, muszę przy- wyciszyć. Okej, to jest mój ogródek. Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Co tu się odwala? Dlaczego ten typek ma takiego dużego mushrooma? Mushroom Frozen Poly. Dlaczego chłop ma takiego dużego mushrooma? Okej, Tubers dziewięćdziesiąt trzy. Tubersik, tubers, tubers, tubersik. Okej, to jest moja farma. Mam sugar, a, mam sugarkę. Um, ja tak mówię na sugar apple. Tam nie ma nic. Zobaczcie, co jest w seedsach. W seedsach nie ma sugar apple. No, słabo. Słabe te seedsy są od jakiegoś czasu. Sugar apple to ja sobie kupiłem za Robuxy oczywiście, no bo jakbym miał go zdobyć teraz, bym go nawet nie, nie miał jeszcze. Zobaczcie, czy są... Zobaczcie, zobaczcie, ile ja mam tych Recall Wrenchów. Nie wiem, po co sobie tyle kupiłem, ale by zawsze mieć dostęp do Gear Shopu. Watering Recall Wrench sobie kupuję, nie ma nic ciekawego oprócz Watering Cana. A co jest tutaj w kosmetykach? Kosmetyk, kosmetyk. Za trzynaście milionów? Takie drogie? Ja dziękuję. No selling. No selling. Keep out. Keep out. No nieźle. Tutaj to jest. Co? Ja może sobie kupię to. To sobie kupię. I to. I może jeszcze... Nie wiem co. Z dwie godziny reset? Ja, jak się na te kosmetyki długo czeka. O nie, o nie. Złe miejsce, złe miejsce, złe miejsce. Nowy Gear Shop. pięćdziesiąt dziewięć Recall Wrenchów. No nieźle nawet. Ale zobaczcie, co jest w nowym Gear Shopie. Znaczy nie jest nowy Gear Shop. Nowy Gear Shop jest zawsze ten sam. Goldie Sprinkler! Super! Czekam na Advanced Sprinklera jeszcze i Master. By go oczywiście położyć sobie i jedno to. Jeszcze sobie kupię. A zobaczcie, dawno nie patrzyłem. Daily Questy.
Harvest trzy Dragon Fruity? Harvest dwadzieścia pięć Apple? Plant pięć Watermelon Seed? Nie wiem, co to znaczy harvest, ale nie wiem, nie chce mi się iść do... Co to za jakiś de... Co to za jakiś demoniczny ten... Co to jest? Przepraszam bardzo. Co to jest? Co to jest? Napiszę do niego coś. Napiszę coś do niego. Okej. Okay. Napiszę tu... Tu zdasz? Tu zdasz? Ogólnie nie chcę ogólnie nie chcę żebrać, tylko po prostu proszę o to. Proszę o to, tak po prostu sobie. Ale jak mi nie da, to nie da. Nie chcę się prosić o to. Jak się to robi, to deletion mode. Biorę to tutaj i to sobie postawię gdzieś. O tutaj. Tutaj będzie dobre miejsce chyba. Chyba oczywiście będzie dobre miejsce. Gdzie, gdzie to mi... Gdzie to jest? Tutaj będzie dobre. O ja dziękuję. No muszę, no muszę mieć jakiś lekki... Jestem ogólnie, mam lekki katar, więc może, więc mogę mieć dziwny głos. Tak od razu powiem. Jaki duży sugar apple nawet. Spo, spo, sporo jest ten sugar apple. Dwa basic sprinklery postawię. Tutaj. Tu jest sugar apple. Tutaj dwa. I jeden godly sprinkler. Tutaj. Idealnie. Idealne miejsce. Co to za jaki... A, pamiętam ogromny, ogromny grzyb, ogromny grzyb. Tam jest ogromny grzyb. Ale jaja, tam jest ogromny grzyb. Powtarzam się lekko, ale... Chłop... Okej, chłop otwiera anti-bee egga. Znaczy bee egga, co ja... Anti-bee egg, co ja, co ja w ogóle mówię? Anti-bee egg. Od kiedy bee egg to anti-bee egg? Nie wiem.
I want to trade honey. Jest to, jest bieg. Big Crate jest jedynie. Ale go sobie kupię. Ale go sobie kupię. Chcę mieć jakieś przedmioty kosmetyczne. Więc gdzie są pollinated przedmioty? Gdzie są pollinated owocki? Pollinated dragon fruit jest. Tutaj. A, ci, a zobaczcie coś. Giant Anta pick up. Giant Anta pick upa zrobię sobie. Giant Ant. Mam go w ręku. Ile chłop będzie kosztował? Nie chcę go jeszcze sprzedawać. dziesięć milionów. On mi jest nie za bardzo potrzebny. Bo i tak rzadko co mi duplikuje coś, więc go pewnie, więc go chyba sprzedam. Sprzedam go chyba. S Gdzie jest how much? dziesięć milionów kosztuje. Sprze Sprze nie wiem, czy go sprzedam. A tam sprzedaję. dziesięć milionów sprzedałem. Nie chciałem go. Nie chciałem i tak Giant Anta. Okej, co mam w petach? Cooked Owla mam. Nowe seedsy! Nowe seedsy są. Są nowe seedsy. Nie ma M. Nie ma tego. Co, co tu się od... Nie, nie rozumiem, co tu się odwaliło, ale coś na pewno. <laughs> Nie rozumiem, ale coś, co tu się odwaliło, ale coś na pewno. No, normalnie najlepsza odpowiedź. Nie rozumiem, coś, coś na pewno się odwaliło. Kakao trzeba mieć jedno. Mutation Pollinated, Shocked, Lightning Rod. Ile to będzie? Zobacz. Beanstalka mi pollinatodowały typki. Mythic, Mythical Egg. To jest Mythical Egg. Mythical Egg. A nie, to jest Legendary Egg. A co jest w legendarnym eggu? <laughs> Legendarnym eggu. Polszczyzna na, <laughs> to naprawdę, naprawdę najlepsza na świecie. Polar Bear. Silver Monkey. Nie wiem, czy to mi jest aktualnie tak bardzo potrzebne. Recall Wrench trzy. Oczywiście kupuję. I Watering Can dwa jeszcze.
Watering cany sto mam ich. Mam równo sto watering canów. Normalnie jestem mistrzem świata, mam sto watering canów. Mogę sto razy użyć watering cana. Tutaj użyję sto razy, na to użyję sto razy. Watering cana. Lej się, lej się wodo, lej. Watering cana używam tutaj na to, więc podobno jak się użyje na to watering cany, to to będzie większy lekko. Ale nie wiem, czy to jest prawda. Nie wiem, czy podobno jak się... Coś mam... Ile mam tych rzeczy tutaj pollinated? Mam tego milion. Milion no normalnie. Bez jaj, mam tego milion tych rzeczy pollinated. Ja to na spokojnie bym mógł mieć nawet tysiąc miodków. Tysiąc miodków. No bo ja mam tych pollinated coconautów sporo nawet, więc... Więc jakbym chciał, to ja mógł zrobić sobie jakiś lek. Więc, więc bym mógł sobie dać kilka kokonautów innym graczom, którzy są biedni na przykład. Więc ogólnie jakby się pytali, dlaczego mam czterdzieści milionów, to jakby mi wyrosła taka mega duża roślina, mega duża. I miałem takie szczęście, że kosztowała mega dużo. Girlfriend siedemdziesiąt osiem razy mogę użyć. Build nektarin. Nektarin. Lecę, by to sprzedać, by to sprzedać. Give plant. Give planty. Give planty. Nektar thorn. Kaktus i nektar shade. Tac, kaktus. Nie no, nektar thorn to ja mogę na, na spokojnie zrobić. Zobaczę, czy ja mam jakieś nasiona kaktusa. Coconut. Krokus jedno. O, mam kaktusa cztery nasiona. Więc idealnie. Jeszcze nektar shade. A nektar shade jest tutaj często. I want to the trade honey. Chcę się potradować honeya. Chwilę. Nektar shade jest. Kupuję. To dwadzieścia pięć minut na wstoki. Więc idę, idę do Biedronki, idę. Idę, idę do mojego ogru-, ogrodu, ogródka ogrodu, by sobie zobaczyć ogólnie, co jest. Co jest? Czy ja mam jeszcze, no bo ja potrzebuję teraz aktualnie rzeczy pollinated. Pollinated frozen? To pollinated biorę. To coś pollinated. No wiem, że to ma jakąś, wiem, że to ma nazwę, ale ja tak na to mówię.
Biorę, biorę to pollinated, biorę ten pollinated przedmiot. Chwila, chwila. A, jeszcze muszę wziąć, gdzie są kaktusy? Kaktus, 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 kak, kaktusiki. O, jakieś powiadomienie przyszło, ale od YouTube'a powiadomienie. Więc idę, idę sobie tutaj ogólnie na tę, na tą część. No, no tutaj no tutaj chyba też miałem jakieś kaktusy, raczej tutaj też miałem jakieś kaktusy. Mi są kaktusy bardzo potrzebne. Trzy, po, trzy są potrzebne. Kaktusy, kaktusy. <laughs> Lody kaktusy. Są takie lody też kaktusy. Pollinated kaktus. Kaktus pollinatedowany. Ja bardzo potrzebuję kaktusa. Gdzie? Ja chcę kaktusa. Tylko nie mogę na niego nacelować. Muszę wszystkie te przedmioty zebrać, co tu mam i co mi zalegają. I, wte, i dopiero teraz zebrać kaktusa. Naprawdę, naprawdę mega dobrze. Tu idzie nos. Gdzie jest jeszcze jakiś kaktus? Kokona. Koko, kaktus, kaktus. Gdzie jest kaktus? Tutaj może mam jeszcze jakiegoś kaktusika. Nie, nie mam. Niestety. Niestety tu nie mam kaktusa. O, kaktus, kaktus i kaktus. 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 O, mam. Okej. Gdzie to mam? Nectar Shade Seed. Ko- Co to? Co to jest? Co to jest? Co to był za ogromny beanstalk? Nie no, niezłe. Ale ja teraz sobie szukam kaktusów. Kaktusy. Naprawdę mam nieźle zaśmiecony ekwipunek. Nectar Shade. Gdzie jest coś jeszcze kaktusowego? Succulent Seed? Mam sukulenta? To nie wiedziałem nawet, ale mam. Nie wiedziałem, ale mam. Frozen Cactus. I gdzie jeszcze mam coś? Foxglove. Coconut. Wheat. Default Seed. Pollinated Frozen. Pollinated Wheat Ember Lily. Pollinated Wheat Emberka tu była jeszcze. Tylko gdzie są kaktusy? Cactus. Kaktus. Kaktusy. Zrobiłem literówkę.
Frozen cactus. Nectar shade. I cactus seed. Coś, ale przylagowało przez chwilę. Pink Lily. O. No idę skraftować sobie coś. Nectar Thorn. To z dwadzieścia miodu jeszcze. Serio musi być dwadzieścia miodu. Co? Coconut. Coconut. Albo nie, pollinated muszę napisać. Pollinated. Nie. No nie. Muszę to sam znaleźć, bo mi, się, bo mi nie wychodzi. Pollinated grape. Coconut seed. Gdzie jest jeszcze coś praktycznie? No bo ja nie wiem, gdzie coś jeszcze jest. Czy ktoś widzi tu jakieś... Pollinated Ember Lily. Pollinated Nectarine Seed. Pollinated Dragon Fruit. I jeszcze mi jest potrzebne coś. Coś Pollinated Chillet, coś tam, coś tam. Okej. No i idę pokraftować. Muszę to sobie collect honey. I teraz stawiam to tutaj. I się robi, się robi, się robi się. Ale tutaj dokładnie zobaczę, ile jest potrzebne. Trzy kak dwa kaktusy są mi tak potrzebne. To nieźle. Kaktus i nectar shade. Seed. Nectar shade. Gdzie jest nectar shade? No bo ja na pewno go kupiłem. Na pewno kupiłem tego nectar shade. Coconut seed. Na pewno go kupiłem. Ja go aktualnie nie widzę tutaj nigdzie. Nie widzę go nigdzie. Coconut, bambus, high fruit, carrot, default, corn seed, strawberries, crocus, blueberries, succulent, grape, lilac, pumpkin, foxglove seed. No nie ma go tutaj nigdzie. Aha. Nectar shade seed. Nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem. Craft. Frozen cactus. Frozen cactus. Cactus seed. I nectar shade. Ano tak. Ano tak.
Za trzydzieści minut się dopiero skraftuje rozbój w biały dzień. Ale tutaj jakie głośne powiadomienie, no nieźle. Niezłe naprawdę głośne powiadomienie. Ale to chyba będzie na tyle z tego odcinka. No i narka.